Witam pięknie, dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości FM w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty po faktach poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam również odległe kontynenty Australię i Nową Zelandię, a także skupiska polonijne w Europie. To, o czym dzisiaj powiem, opracowałem w oparciu o artykuły z wielojęzycznej prasy międzynarodowej. W Ameryce zmarł sędzia Sądu Najwyższego Antonio Scalia. Zestawiając emigrantów polskich i włoskich, mówiłem o jego włoskim pochodzeniu. Na tę smutną okoliczność śmierci sędziego Scalia nasunęły mi się refleksje i skojarzenia z sytuacją w Polsce. Ale wcześniej dodatkowo kilka słów o panu Scalia. Był prawnikiem amerykańskim i sędzią. W 1986 roku został mianowany na sędziego Sądu Najwyższego przez prezydenta Ronalda Reagana i zasiadał w nim aż do śmierci. Znany był także pod zdrobniałym imieniem Nino, to skrót włoski. Zmarły Scalia uchodził za jednego z najbardziej konserwatywnych sędziów Sądu Najwyższego w ostatnich dekadach. Był zdecydowanym przeciwnikiem uznania kary śmierci za sprzeczną z konstytucją i ograniczenia praw stanów do regulowania aborcji. Taki tradycjonalista katolicki. A w Ameryce trwa sezon przedwyborczy i powstał w Waszyngtonie monumentalny spór o to, czy Obama powinien wybrać następcę, który może przechylić ideologicznie skład Sądu Najwyższego w kierunku liberałów. W ciągu 2 godzin od wiadomości o śmierci Scalii kandydaci na prezydenta oraz polityczni liderzy na Kapitolu, zarówno republikańscy, jak i demokraci, rozpoczęli waśnie nad tym, czy Obama powinien wyznaczyć następcę za wymowny i szczery Scalia lub poczekać na następną administrację do podjęcia decyzji. Linia frontu podkreśla ogromne udziały polityczne w wyborach 2016, które mogłyby zmienić ideologiczną równowagę sądu w najbliższych wyborach. Obama powiedział, że to on wyznaczy następcę, cytując, we właściwym czasie, ale przywódca większości w Senacie republikanin McConnell nalega, aby ta następna administracja dokonała uzupełnienia wakatu Sądu Najwyższego. Cytując, Amerykanie powinni mieć decydujący głos w wyborze ich następnego sędziego Sądu Najwyższego. W związku z tym nie powinno się uzupełniać wakatu, dopóki nie będą przeprowadzone wybory nowego prezydenta. Zapewne niewielu z Was wie o tym, Czym jest artykuł 7 w prawie Unii Europejskiej? A więc został on zaprojektowany w celu ograniczenia naruszeń praw człowieka, ale nigdy nie był używany. Czy Polska będzie pierwszą ofiarą? To pytanie. Europą rządzą bezpaństwowi lewacy i libertyni, którzy każdy przypadek wzrostu poparcia dla partii narodowych, prawicowych, patriotycznych zaopatrują w etykietkę populizmu, który zastrzegają tylko i wyłącznie do własnego użytku. Powstanie konserwatywnych rządów w Europie Środkowej i Wschodniej spowodowało ostatnio wśród neokomunistów unijnych dyskusję nad tym, czy to jest czas, aby Unia Europejska wykorzystała artykuł 7, ustawę długo uśpioną, która umożliwia zawieszenie prawa do głosowania w Unii Europejskiej dla kraju wybranego na ofiarę władców eurokołchozu. Artykuł 7 kojarzy się z paragrafem 22, bowiem kraj członkowski Unii Europejskiej stoi w sytuacji bez wyjścia, w którym ma przyznane wszelkie prawa, ale jednocześnie jest na niego bat. Artykuł 7, dzięki któremu można go tych praw pozbawić, bo czym innym jest odebranie prawa do głosowania. Aby przystąpić do Unii Europejskiej, kraje muszą spełniać zasady rządów demokratycznych, jeśli ktokolwiek wie, co to naprawdę znaczy, i praw człowieka, szczególnie tego, który te prawa definiuje. W traktacie z Amsterdamu, który wszedł w życie w 1999 roku, pojawia się pierwsza wersja artykułu 7, który grozi każdemu krajowi, który naruszył wartości promowane przez Unię Europejską, które zdefiniowano jako wolności, demokracja, poszanowanie praw człowieka i podstawowych wolności oraz rządów prawa. Takie inne piękne hasełka. Do korzystania z wolności przymusza się sankcjami. W najbardziej ekstremalnych przypadkach prawo danego kraju do głosowania może być zawieszone, na przykład Polska. Przecież unijni libertyni nie pozwolą odebrać prawa do głosowania nawet największemu przestępcy, ale bez wahania odbiorą prawo głosu 38 milionom Polaków. Inkwizycja brukselska odbywa i odbywała się rozprawa, bo nie spodobała im się herezja polskiego rządu, który mając mandat większościowy narodu zadbał o przywrócenie praworządności przy obsadzaniu stanowisk Trybunału Konstytucyjnego i podjął działania w celu uporządkowania państwowych mediów we własnym kraju.
Odbyto sabat nad krajem, w którym po 8 latach władzy w imieniu Unii Europejskiej zapanowały inne rządy. Użyto proceder, które nigdy nie zostały wykorzystane wcześniej. We wrześniu ubiegłego roku, gdy niepodległe i samorządne Węgry nie zechciały podporządkować się unijnemu dyktatowi i zaakceptować inwazji islamskiej, a mimo to Parlament Europejski odrzucił projekt wprowadzenia sankcji przeciwko Węgrom. Dyrektor Amnesty International w Europie i Azji Środkowej nie mógł wierzyć, że nawet mechanizm ostrzegawczy nie został zatwierdzony przez posłów. Parlament Europejski odrzucił wniosek grupy liberalnej do wykorzystania artykułu 7 przeciwko Węgrom. Przypomnę tym, którzy nie wiedzą, że artykuł 7 wprowadzono 16 lat temu jako sposób na ukaranie państwa za łamanie praw. Przewodniczący Komisji Wolności Obywatelskich Parlamentu Sprawiedliwości i Spraw Wewnętrznych, która głosowała i przegłosowana artykuł 7, powiedziała, że decyzja miała charakter zarówno praktyczny i polityczny. Powiedział również, że członkowie komisji, uchwalając artykuł 7, ustalili wysoki próg, który wymaga większości 2/3 głosów w parlamencie, by sankcje uchwalić. Jeden z polityków austriackich, Jörg Haider, który sprzeciwił się rozszerzeniu Unii Europejskiej, stał się gorącym apologetą artykułu 7. Lider skrajnie prawicowej Partii Wolności Austrii widział rozszerzenie Unii Europejskiej jako wypowiedzenie wojny Austriakom. Jak na ironię Austria, kraj unijny, najbardziej chętny do stosowania artykułu 7 przeciw wszystkim, sama była zagrożona jego konsekwencjami. Pośród zwolenników artykułu 7 wiodącą rolę pełni samozwańcza lewacka Amnesty International. Szanowni Państwo, jaki związek mają działania Amnesty International z demokracją w tych okolicznościach, nie wiadomo. Europejscy dewoci zarzucają Polsce, że korzysta z przykładu premiera Orbana, który także przekształcił krajobraz mediów Węgier, konsolidując swoją władzę poprzez neutralizację krytyków jego partii Fidesz. Nie są one w żadnym stopniu zagrożeniem dla demokracji kraju. A więc skąd powiązania sytuacji Polski i Ameryki? Trzech amerykańskich senatorów reprezentujących tak zwaną grupę Przyjaciół Polski wezwało w liście rząd pani Szydło, by rząd potwierdził wierność zasadom poszanowania demokracji. Zaistniała tu dokładnie taka sama sytuacja jak z uzupełnieniem składu Trybunału Konstytucyjnego. No i polskim pseudoobrońcom demokracji szykuje się niezły ból głowy, a Amerykanie mają problem podobny jak i w Polsce. Rozpętali ci, którzy do tej pory mieli demokrację głęboko <clears throat> w poważaniu, a nagle stali się jej obrońcami. Co najistotniejsze, jakoś nie widać, aby prezydent Obama zamierzał pytać Komisję Wiedeńską, Wenecką czy inną światową prawdomówność o opinię, czy ma prawo postępować nie tyle z wolą narodu, ale nawet z jego osobistym widzimisię, co skutecznie robi od wielu lat. Natomiast w Polsce wyrażoną tą wolę w prezydenckich i parlamentarnych wyborach większościowo. Co wy na to, szanowni państwo, co wy na to? Czy politycy polscy postąpią podobnie, wysyłając list do prezydenta Obamy, aby przy wyborze nowego sędziego Sądu Najwyższego przestrzegano demokracji? To pytanie do was, szanowni słuchacze. Przypominam o YouTube i telefon 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.